Cześć, witam serdecznie w 131. odcinku mojej serii, której bohaterką jest absolutna przedwojenna legenda polskiej piosenki Hanka Ordonówna. Moi drodzy, Hanka Ordonówna na dobrą sprawę w swojej dyskografii ma masę płyt. Pierwszą płytę nagrała już w roku 1929 jako 27-latka. Hanka Ordonówna zmarła na tyfus w 1950 roku w wieku 48 lat. Natomiast jeżeli chodzi o płyty winylowe Hanki Ordonówny, ukazało się naprawdę tego niewiele. Ukazał się tak naprawdę jeden dziesięciocalowy album i jeden longplay. Dlaczego warto je mieć? Już tłumaczę. W związku z tym, że Hanka Ordonówna wydała za swojego życia tylko i wyłącznie płyty szelakowe, na tych dwóch płytach winylowych zebrano z bardzo dobrze zachowanych płyt szelakowych najlepsze nagrania artystki. I tak pierwsza z tych płyt to rok 1962, album dziesięciocalowy Hanka Ordonówna śpiewa. Ta dziesięciocalówka pochodzi z 1962 roku. Tutaj mamy takie klasyki jak Trudno, Jeśli kochasz mnie, Szczęście raz się uśmiecha, piosenka o zagubionym sercu, Na pierwszy znak, o którym wspominałem, że na płycie Zróbmy to razem wykonał ten utwór Sławek Wierzcholski z grupą Nocna Zmiana Bluesa. Piosenka pochodzi z filmu Szpieg w masce. Na drugiej stronie legendarne Miłość ci wszystko wybaczy. Z filmu Szpieg w masce również. Muzyka Henryk Wars, słowa Julian Tuwim. Manola, Jak dym z papierosa, Milongera i Uliczka w Barcelonie. Ta dziesięciocalówka to również zbiór tych 10 w sumie utworów pochodzących z płyt szelakowych. I rzeczywiście słychać ten szelak, aczkolwiek są to płyty bardzo dobrze zachowane, jak na tamte czasy. No, wiadomo, że rok 1929, no to pierwsza płyta dziesięciocalowa szelakowa Hanki Ordonówny ukazała się dokładnie 10 lat przed wojną w roku 1929. Natomiast jeżeli chodzi o longplaye, to wyszła kolejna składanka Hanki Ordonówny Miłość ci wszystko wybaczy w roku 1973. I tutaj właściwie w porównaniu z tą dziesiątką mamy podobny zestaw utworów. Jeżeli chodzi o utwory, które zostały dodane do tego longplaya wydanego w roku 73, to mamy tutaj czy tak, czy nie. Wystarczy jedno słowo.
Gdy jesień się zaczyna i Każda z pań moderne. I to również jest rekonstrukcja nagrań archiwalnych z płyt szelakowych. Dobrze, że chociaż to się ukazało. Tak jak powiedziałem, przed nagraniem tego odcinka spojrzałem na dyskografię Hanki Ordonówny i zdecydowanie przodują płyty szelakowe, więc naprawdę, jeżeli ktoś ma komplet tych płyt, które wiadomo, były bardzo kruche i bardzo często ulegały po prostu rozbiciu, zniszczeniu, to naprawdę ma coś cennego, bo tak jak mówię, pierwsza płyta szelakowa Hanki Ordonówny wyszła w roku 1929. Hanka Ordonówna zmarła w roku 1950, zaledwie mając 48 lat. Była również bardzo dobrą aktorką rewiową, występowała również w teatrze.